Tego nie zobaczysz w polskich mediach.
Jest jeszcze raz, jesteśmy na ulicy Mickiewicza w Szczecinie. <laughs> Jest tutaj grupa panów, którzy ewidentnie przybyli z Afryki. Są policjanci, którzy ich legitymują. Ci ludzie mają jakieś kartki nie wiadomo skąd. Nie potrafią powiedzieć nic po angielsku. Excuse me, do you speak English? Do you speak English?
To tylko kilka z przykładów z różnych części kraju, w których Straż Graniczna albo policja odbiera od Niemców nielegalnych imigrantów, albo jak ci nielegalni imigranci okupują różne miejsca w różnych częściach kraju. Takich sygnałów jest coraz więcej i to płynących niemal z całego kraju, przede wszystkim z Polski Zachodniej, ale nie tylko. Świnoujście, Szczecin, Olsztyn czy Zielona Góra. O tych miastach i miejscowościach w ostatnich dniach było głośno za sprawą mediów lokalnych albo tych polityków, którzy nagłaśniają problem nielegalnej imigracji. Tyle tylko, że o ile o problemie informują media prawicowe, o tyle głównego nurtu na ten temat milczą, bo sprawa jest systemowo zamiatana pod dywan, a milczeć w tej sprawie po prostu nie można, bo każdego dnia do Polski przewożeni są nielegalni imigranci, przede wszystkim z Niemiec. Czasem przy współudziale Polskiej Straży Granicznej czy policji, a czasem bez obecności tychże służb. Niemcy podrzucają nam każdego dnia kolejnych nielegalnych imigrantów, bo wiedzą, że rząd Donalda Tuska się temu nie przeciwstawi. Władza próbuje robić dobrą minę do złej gry i mówić, że przecież granica jest szczelna, a policja, że nie ma powodów do niepokoju. Tyle tylko, że ludzie wiedzą swoje i ludzie są coraz mocniej zaniepokojeni tym, co widzą na ulicach polskich miast. Tym, jak grupy Afrykanów czy ludzi z Bliskiego Wschodu okupują przystanki autobusowe, place zabaw czy inne miejsca użyteczności publicznej. Kobiety coraz bardziej obawiają się o swoje bezpieczeństwo. Rodzice boją się o dzieci. A to wszystko efekt polityki migracyjnej rządu Donalda Tuska i tych przepisów, na które zgodził się Donald Tusk. Od samego początku było wiadomo, że tak będzie, że Niemcy przede wszystkim czekają na rozstrzygnięcie wyborów prezydenckich, choć tak naprawdę zaczęli już dużo, dużo wcześniej. Oficjalnie ponad 1000 osób każdego miesiąca składa w Polsce wniosek o azyl, ale to są dane tylko cząstkowe i te oficjalne, a nieoficjalnie tu szacunki się różnią, ale pewne jest jedno, że nielegalni imigranci powoli, powoli zalewają Polskę i warto w tym miejscu być mądrym przed szkodą, a nie po szkodzie, bo to, co widać w różnych częściach kraju, to, co można przeczytać w mediach lokalnych, jest tak naprawdę dokładnym odzwierciedleniem tego, co działo się na Zachodzie. Tyle tylko, że lata temu, kiedy to wszystko się zaczynało. Teraz jest tak, że Niemcy podrzucają Polskiej Straży Granicznej nielegalnych imigrantów, którzy na ogół twierdzą, że są Somalijczykami, często nie mają żadnych dokumentów i często są rozwożeni po różnych ośrodkach albo po domach dziecka, jak to było przecież niedawno w jednej z miejscowości. A czasami nawet i to nie jest robione, bo Straż Graniczna jedyne co może zrobić, to prewencyjnie zażądać stawiennictwa w placówce Straży Granicznej. No, jaka będzie tego skuteczność, wszyscy doskonale wiemy. Ci ludzie później się rozpływają. Część być może wraca na zachód, ale część na pewno w kraju zostaje. I to już jest wiadomość bardzo, ale to bardzo alarmująca. Do Polski napływają ludzie, o których właściwie nie wiemy nic. Nie wiemy, skąd pochodzą, jaką mają przeszłość, kim tak naprawdę są. Są to ludzie bez dokumentów. Czasem te dokumenty niszczą, czasem niszczą linie papilarne, ale generalnie modus operandi jest bardzo podobny. Niemcy pozbywają się problemu. Niemcy pozbywają się tych, których nie chcą u siebie i podrzucają nam ich. A polskie władze udają, że problemu nie ma. Tyle, że problem jest i warto o tym mówić, warto nagłaśniać takie przypadki, warto śledzić to, co robi chociażby Robert Bąkiewicz czy Dariusz Matecki. Warto śledzić media lokalne, warto śledzić wszystkich tych, którzy alarmują o tym, co dzieje się przy zachodniej granicy, bo to, że media głównego nurtu nie dostrzegają na razie problemu, to jest jasne, ale w pewnym momencie będą musiały, czy tego będą chciały, czy też nie. Gdy już nie da się ukryć skali tego procederu, gdy już się nie da ukryć problemów, które się zaczną, bo to, że na razie ich nie ma, to absolutnie nic nie znaczy, bo doskonale wiemy, do czego to będzie prowadzić. Dlatego tak ważne jest, by pokazywać ludziom prawdę, by pokazywać ludziom, jak to w rzeczywistości wygląda. Dlatego zachęcam Państwa do rozsyłania tego nagrania, do komentowania, by zwiększyć mu zasięgi, zwłaszcza że YouTube zapewne te zasięgi będzie ścinał. Ale to nie jest ważne, bo w tym przypadku liczy się waga i znaczenie tego tematu, liczą się fakty, liczy się to, co dzieje się w Polsce. Na razie zachodniej, ale już w coraz większej liczbie miast i miejscowości widać, że dzieje się coś niepokojącego. Na razie władza to chce ukryć, ale ukrywać długo nie będzie mogła. Na koniec, jak zawsze, prośba do Państwa o komentarz. Proszę pisać, proszę komentować, jak Państwo odbierają to, co dzieje się w różnych częściach kraju, jak Państwo odbierają te informacje, które spływają do nas niemal z każdego zakątku kraju. Karol Gac, kłaniam się nisko.